Dzień dobry. Znów spotykamy się z praktyką, lecz dziś chciałbym się skupić nad czymś oryginalnym. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że autofokusem może się cieszyć nawet właściciel starego Zenita. Ale po kolei. Trzeci raz spotykamy się z praktyką i znowu jest to inna filozofia. Pod koniec lat 70. właściwie każdy liczący się producent aparatów używał bagnetów. Praktica wciąż bazowała na gwincie, który ograniczał szybkość zmiany obiektywów tam, gdzie było to istotne. A poza tym po prostu bagnet był modny. Wybrano nieszczęśliwie standard własny, niekompatybilny z niczym, lecz Pentacon, będąc jednak potentatem w demoludach, mógł sobie na to pozwolić. Tym bardziej, że wierzono, iż socjalizm będzie trwać wiecznie. Do szczegółów złącza PB jeszcze kiedyś powrócę. Skupmy się na samym aparacie. BX20 jest jednym z ostatnich dzieci serii, projektowanym już w smutnym NRD, rządzonym przez Radę Skorumpowanych Starców. I o ile projekt czerpał ze sporych doświadczeń własnych i podglądania innych, wykonanie było już tylko cieniem sprzętu starszego. Odrzucono patentowy system łapania filmu na rzecz zwykłej szpulki i dobrze. Nie odrzucono za to pomysłu z ukośnym klinem. Źle. Wprowadzono zmyślny system powiadamiania diodami świecącymi o czasie ustawionym i mierzonym. Bardzo dobrze. Okleiny nadal nie są chętne trzymaniu się obudowy, ale nie jest tak źle jak we wcześniejszych modelach. Migawka jest produktem japońskim i nie była już sterowana mechanicznie. Dzięki temu w trybie automatycznym pracuje bezstopniowo. Aparat ma możliwość wprowadzania korekcji kompensacji oraz pamięć pomiaru. W zasadzie stanowiłby dobre narzędzie świadomego fotografa, gdyby tylko był niezawodny. Aparat bez zasilania jest bezużyteczny. Zatem najpierw należy umieścić tutaj pasującą baterię o napięciu 6 V. Można też użyć 4 pastylkowych baterii 1,5 V. Aby otworzyć komorę filmu, należy wyciągnąć pokrętło zwijacza do końca. Założenie filmu znowu nie jest takie oczywiste. Najlepiej zagiąć kilka milimetrów taśmy do góry, a następnie wprowadzić ten fragment w szczelinę szpuli. Polecam dodatkowo użyć kawałka taśmy klejącej, chyba że zmarnujemy zwój czy dwa, nawijając film dokładnie na szpuli w świetle.
Jeśli przesuniemy teraz klatkę do niszy w ciemni, zyskamy jeszcze dwa zdjęcia, o ile wcześniej naciągniemy migawkę. Przewijania filmu i naciągania migawki zarazem dokonuje się dźwignią, a spust znajduje się tutaj. Dźwignia może być składana wzdłuż krawędzi aparatu albo odchylana, co daje szybki dostęp do niej przy wykonywaniu zdjęć seryjnych. Licznik zdjęć zeruje się automatycznie po otwarciu komory filmu. Podczas przewijania zwróćmy uwagę na obrót tej gałki. Brak obrotów wskazuje na zeskoczenie filmu ze szpuli albo zerwanie perforacji. Aby ustawić czułość, należy wcisnąć przycisk z napisem ISO, a następnie wybrać właściwą wartość. Unosząc ten pierścień, możemy także wprowadzać kompensację światłomierza w zakresie dwóch działek w każdą stronę. Niezerowa kompensacja będzie w wizjerze obok plusa i minusa włączać diodę. Jeśli zechcemy pracy automatycznej, wystarczy wybrać pokrętłem czasów pozycję Auto. W wizjerze obok wartości ustawionej przez automatykę zaświeci się dioda. Gdybyśmy chcieli zablokować wartość mierzoną, należy wcisnąć ten przycisk. W wizjerze przy napisie AL zapali się dioda. Wybierając konkretny czas, uruchamiamy tryb ręczny. W wizjerze czas ten będzie migał, lecz światłomierz nadal będzie pracował, wskazując ciągłym świeceniem wartość polecaną. Automatyka uwzględnia wybraną przysłonę. Co więcej, jest ona widoczna w małym okienku i zmienia kolor z czerwonego, gdy migawka nie jest naciągnięta, na biały, gdy jest gotowa do pracy. Na końcu należy ustawić ostrość. Patrząc przez wizjer, obracając pierścień ostrości na obiektywie, staramy się uzyskać ciągły obraz elementów przechodzących przez klin. Alternatywnie w obszarze mikrorastra należy uzyskać obraz bez charakterystycznych pikseli. O autofokusie w przedstawionym obiektywie opowiem za chwilę. Aby uruchomić samowyzwalacz, po wcześniejszym naciągnięciu migawki należy naciągnąć tę dźwignię i wcisnąć ten przycisk. Samowyzwalacz daje około 12 sekund opóźnienia. Przy użyciu czasu B oraz samowyzwalacza można otrzymać dodatkowy czas około 4 sekund. Po wykonaniu ostatniego zdjęcia film należy zwinąć do kasety. W tym celu trzeba wcisnąć przycisk znajdujący się obok spustu, a następnie wyciągnąć korbkę znajdującą się na gałce zwijacza i zwinąć film zgodnie ze strzałką.
Tutaj zatrzymamy się na dłuższą niż zwykle chwilę, a zacząć należałoby od małego rozczarowania. Otóż obiektyw nie ma nic wspólnego z NRD i jest produkcją Sigmy. Jego nazwa oryginalna to Sigma AF Zoom 55-200, a został zaprojektowany specjalnie do systemów niewspierających autofokusa. I to jest jego główna cecha stanowiąca o oryginalności. Obiektyw posiada własne zasilanie. Pod tą klapką znajdują się trzy ogniwa AAA. Aby skorzystać z autofokusa, należy każdorazowo włączyć zasilanie przełącznikiem znajdującym się tutaj. Przełącznik ten zarazem wysprzęgla napęd autofokusa, więc ręczne ustawianie ostrości jest możliwe tylko po wyłączeniu elektroniki obiektywu. Ponieważ z bagnetu można otrzymać sygnał w pomiaru światła, ostrzenie następuje automatycznie podczas wciskania spustu do połowy. W systemach pozbawionych takiej możliwości w tym miejscu znajduje się przycisk wymuszający ostrzenie. Dlatego system współpracował nawet w pełni z ręcznymi systemami w standardzie M42. Jak działa autofocus? No cóż, przede wszystkim powoli. O jakimkolwiek sporcie czy nawet dokumencie można zapomnieć. Właściwie nadawał się tylko do pejzażu czy portretowania cierpliwych modeli. Niestety także był omylny, co zobaczymy za chwilę. Po części wynika to z tego, iż nie widać pola jego działania. Pracuje on zupełnie niezależnie od aparatu i powinno się mu wystawiać jednoznaczne, duże powierzchnie znajdujące się w centrum kadru. Biorąc pod uwagę powyższe oraz niewyszukaną jakość optyczną, obiektyw był po prostu drogim bajerem. Z całą pewnością pieniądze można było zainwestować lepiej. Przy swoich ograniczeniach trzeba uczciwie rzec, iż mechanicznie urządzenie jest wykonane z najwyższą precyzją. Światło jest stałe i wynosi 4,5. Zmiana ogniskowej nie zmienia wymiarów obiektywu, a całość jest solidna, szczelna i ciężka. Wewnątrz znajduje się aż 15 soczewek, a przysłona stanowi regularny sześciokąt. Zacznijmy od tego, co dobre. Przysłona 8 przy ogniskowej około 135 mm i nieco nieostry przód, ponieważ nie zmieścił się w głębi ostrości. Jednak ogólnie jest dobrze, a ostatni plan trzyma ostrość. Warunki podobne, lecz tym razem pierwszy plan znajduje się na tyle daleko, że całość mieści się w płaszczyźnie ostrzenia. Jest ostro, choć nie tak klarownie, ponieważ jednak drzewa siedzą w cieniu, a jak wiadomo, stare zoomy to nie narzędzia do pracy pod światło. To, co niektórzy lubią najbardziej, maksymalne wyciągnięcie, minimalna przysłona. Rozmycie tła spełnia normy estetyczne, choć do stałoogniskowych obiektywów brakuje wiele.
Ustawienia podobne, lecz zdjęcie ze statywu. Autofocus nie trafia do końca, lecz w tych warunkach można mu wybaczyć, jako że plan jest ciągły i po skosie. Znowu 200 mm i przysłona otwarta, lecz plan pierwszy znajduje się już w takiej odległości, że ostatni jest tylko lekko rozmyty. Nie jest to rozmycie szczególnie piękne, jak to w skomplikowanych zoomach bywa. Nieco krócej. Przysłona otwarta do końca. Przykład zdjęcia, w którym autofocus trafił, choć scena była trudna z racji wielu przeszkadzajek na planach bliższych. Przy przysłonie 5,6 zaczynają się pojawiać problemy z detalami. Obiektyw nie jest już wybitnie ostry, aczkolwiek w tym wymiarze zdjęcia tak tego nie widać. A tutaj już przykład zdjęcia przestrzelonego. Autofocus skupił się niestety za głównym obiektem. Mając w wizjerze pryzmat, należy za każdym razem rzecz tę sprawdzić. Tutaj już usprawiedliwienia nie ma. Obiektyw dość, że nie trafił w wychodek, to jeszcze ogólnie całe zdjęcie nie grzeszy ostrością, co wynika z otwarcia przysłony. Mimo zachowania czasu równego 1/100 sekundy, zdjęcie jest nieostre, na co złożyła się otwarta przysłona oraz poruszenie, którego źródłem jest odrzut. Parametry podobne, lecz przynajmniej ostrość trafiła. Widać, kontrastowe obiekty pozytywnie wpływają na działanie automatyki. Tym razem automat został wyłączony, w ruch poszedł statyw i samowyzwalacz. Przy przysłonie 8 i czasie rzędu części sekundy zdjęcie jest ostre i trafione jak należy. Niezbyt wielka jasność 4,5 nie pozwoli na żonglowanie planami, zwłaszcza przy krótszych ogniskowych. Te zaś są dobrane przyjemnie, schodząc do standardu względem typowych 70 mm takich telezoomów. To, jak większość poprzednich zdjęć, nie jest jednoznacznie złe, ale czegoś mu brakuje. Być może po prostu objawiła się stara zasada, dla współczesnej optyki już nieaktualna. Zoomy to takie gorsze stałki. BX20 stanowi symbol upadku NRD. Z jednej strony to aparat ambitny, wygodny i przemyślany. Z drugiej jednak budżet bardzo się już nie spinał i co się dało, zastąpiono kiepskim tworzywem. Stabilna praca wymaga każdorazowego przetarcia styków gałek, a siłowanie się z czymkolwiek grozi katastrofą. I można by z tym żyć, gdyby nie nieco większy odrzut niż w starszych aparatach.
Prakticar AF jest interesującym dziwactwem, które może wzbudzić zainteresowanie na plenerach. Jednak dobre zdjęcia robi dopiero po znacznym przymknięciu i najlepiej wyłączeniu autofokusa. Unikanie zbyt mocnych kontrastów także bywa zalecane, aczkolwiek wypada dodać, że dotyczy to ogólnie zoomów z tamtego okresu poza nielicznymi, wybranymi i zwykle drogimi wyjątkami.